Wtorek siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku był wyjątkowo mroźny. Zima nie oszczędzała żadnego rejonu Polski, a Zamość wydawał się być najzimniejszym miastem. Mroźna aura dla niektórych była czymś wspaniałym, bo przecież na to czekają miłośnicy zimowego szaleństwa. Jednak dla tych, którzy tego ranka musieli wyjść do pracy, pogoda była koszmarem. W takiej sytuacji był pewien listonosz, którego rejon obejmowała także niewielka wieś Feliksówka, niedaleko Zamościa. Listonosz co drugi dzień odwiedzał to miejsce, przywożąc pocztę, a mieszkańców znał praktycznie wszystkich. Około godziny dziewiątej rano podjechał pod dom pani Marianny. Kobieta mieszkała w ostatnim budynku na trasie listonosza i zazwyczaj to tam robił sobie małą przerwę, przy okazji rozmawiając dłużej z sześćdziesięciosiedmiolatką. Tego dnia drzwi nikt nie otwierał. Listonosz pukał i dzwonił dzwonkiem, ale nadaremno. Dwa dni wcześniej pani Marianna nie wspominała, że gdzieś wyjeżdża, ale przecież mogła pójść do sklepu czy do sąsiadów. I gdy listonosz miał już odchodzić, zauważył, że drzwi wejściowe do drewnianego domu są uszkodzone. Co prawda ktoś próbował je poskładać, ale ślady wyłamania można było dostrzec. To go zainteresowało. Pchnął lekko drzwi, które pod naporem otworzyły się. W dalszym ciągu nie było słychać obecności mieszkanki. Zrobił kilka kroków i wszedł do kolejnego pomieszczenia. To, co zobaczył, było koszmarne. Na ziemi leżały zakrwawione zwłoki pani Marianny. Dzień dobry, jest wtorek, godzina siedemnasta, więc przyszedł czas na kolejny odcinek na kanale kryminalnym. Dzisiaj bardzo mroczna historia zabójstwa, za które sprawca uniknął najwyższej kary. Mam nadzieję, że sprawa was zaciekawi i jeszcze o niej nie słyszeliście. Zanim przejdziemy do głównego tematu, to chciałbym polecić wam usługę YouTube Premium. Moi drodzy, zachęcam was szczególnie dlatego, że możecie bez żadnych opłat wypróbować YouTube Premium przez trzydzieści dni, a po tym czasie zrezygnować bez żadnych konsekwencji.
Warto przekonać się samemu o zaletach tej usługi, zwłaszcza że dzięki niej możecie oglądać filmy bez reklam, pobierać ulubione odcinki i obejrzeć je później, nie tracąc swojego transferu danych, a nawet posłuchać chociażby tego dzisiejszego podcastu w tle, co jest ogromną zaletą usługi YouTube Premium. Pamiętajcie, trzydzieści dni testujecie bezpłatnie, a później możecie zrezygnować bez żadnych konsekwencji. Gorąco polecam, a teraz zabieram Was z powrotem na Lubelszczyznę. Listonosz, zszokowany swoim odkryciem, pobiegł do najbliższego domu. Ze łzami w oczach wykrzyczał, co właśnie zobaczył i poprosił o wezwanie służb. Milicja zjawiła się na miejscu po kilkudziesięciu minutach. Technicy kryminalistyki przystąpili do swoich obowiązków. Sfotografowali każde pomieszczenie, zwłaszcza to, w którym znajdowały się zwłoki. Zabezpieczono także wszystkie ujawnione ślady linii papilarnych. Ważnym odkryciem było też to, w jaki sposób sprawca najprawdopodobniej dostał się do środka. Framuga drzwi na wysokości zamka nosiła ślady po uderzeniach ostrym narzędziem, być może siekierą. Śledczy dowiedzieli się, że gdy listonosz był w tym domu dwa dni wcześniej, śladów tych nie było. To zawęziło czas, w którym doszło do włamania. Po wykonaniu oględzin zwłoki zostały przetransportowane do zakładu medycyny sądowej, gdzie przeprowadzono sekcję. Nie trzeba było być wybitnym specjalistą, aby zauważyć, że czaszka kobiety była rozłupana. Ktoś zadał jej wiele uderzeń ostrym narzędziem, szczególnie w głowę i w szyję. Być może była to siekiera. Jednak kolejne odkrycie rzuciło nowe światło na całą sprawę. sześćdziesięciosiedmiolatka przed śmiercią została wykorzystana. Śledztwo ruszyło. Na wniosek komendanta powołano specjalną grupę funkcjonariuszy, którzy mieli za zadanie schwytać sprawcę tego bestialskiego czynu. Problem polegał na tym, że milicjanci nie mieli żadnego punktu zaczepienia. Nie było żadnego śladu wskazującego na kogokolwiek. Motyw rabunkowy został natychmiast wykluczony. Marianna była biedną emerytką, która ledwo wiązała koniec z końcem. Zresztą podczas oględzin miejsca zbrodni śledczy potwierdzili, że dom nie został splądrowany. Nic nie wniosły także przesłuchania sąsiadów. Nikt nic nie słyszał i nikt niczego nie widział. I faktycznie mogło tak być. Drewniany dom stał w pewnej odległości od najbliższego zabudowania. W toku śledztwa ustalono, że pani Marianna nie miała żadnych wrogów. Żyła spokojnie, raczej samotnie. Nie miała długów, nie była kłótliwa. Raczej nikt nie szukał zemsty. Wiadomo było, że do zabójstwa musiało dojść w nocy lub wieczorem dnia poprzedniego. Śledczy bowiem dotarli do sąsiada, który szesnastego stycznia widział sąsiadkę całą i zdrową, gdy ta szła ulicą.
Jedynym wytłumaczalnym motywem działania sprawcy był ten seksualny. Kobieta została wykorzystana, a w dodatku patolog sugerował, że mogło do tego dojść, gdy kobieta konała. To wskazywałoby, że sprawca jest seksualnym psychopatą, który może uderzyć ponownie. Ludzie bali się, ale też sami wymyślali kolejne scenariusze. Na ten moment najważniejszym było ustalenie i zatrzymanie sprawcy. Pamiętajmy, że mówimy o sprawie z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Technologia nie była tak rozwinięta jak obecnie, więc zabezpieczone na miejscu ślady linii papilarnych i ślady biologiczne były niewiele wnoszącym do sprawy dowodem. W tym konkretnym przypadku wskazówką była sekcja zwłok. Niezwykle brutalny sprawca zadał kilkanaście ciosów, najprawdopodobniej siekierą, po czym zgwałcił konającą kobietę. To wskazywało, że śledczy mogą mieć do czynienia z dewiantem. Wtedy nie było żadnych baz danych i za sprawą kliknięcia w monitor na ekranie nie pojawiał się gotowy wynik poszukiwań. Mimo to śledczy postanowili sprawdzić wszystkich potencjalnych sprawców, skupiając uwagę na tych, którzy mieszkali w okolicy i byli leczeni lub karani za przestępstwa na tle seksualnym. W tym celu należało wykonać długotrwałą i niezwykle żmudną pracę. Ręcznie weryfikowano akta spraw i dokumentację szpitalną. Na szczęście w okolicy Zamościa nie było wielu takich ludzi. Z łatwością udało się dotrzeć do tych, których wytypowano, ale sprawy to nie posunęło do przodu nawet o kawałek. Wszyscy wytypowani mieli niepodważalne alibi. Żadnego z nich nie było nawet w pobliżu miejsca zbrodni. Na tych działaniach możliwości śledczych się wyczerpały. Prokurator nie miał innego wyjścia, jak wydać decyzję o umorzeniu śledztwa z powodu niewykrycia sprawcy. Wszystkie akta, zabezpieczone ślady i notatki trafiły do policyjnego archiwum. Mijały kolejne lata, a sprawca pozostawał na wolności. Nauka w tym czasie zrobiła ogromny postęp. Media co jakiś czas donosiły o kolejnych wynalazkach, przed którymi drżeli bandyci. Przełomem było opracowanie izolowania D N A. Od teraz ślady krwi czy włos znaleziony na miejscu zbrodni był na wagę złota. Do tego doszedł system AFIS, a zaraz po nim program, który analizuje i porównuje ślady linii papilarnych. Ostatnim z ważniejszych odkryć był odpowiednik AFIS-u w genetyce. Ślady D N A zebrane w jednym miejscu, w jednej bazie danych pozwalają zidentyfikować sprawcę, który pozostawił ślad na miejscu zbrodni. Oczywiście o ile jego próbka znajduje się w takiej bazie. Ta ostatnia baza danych to mocna broń w rękach funkcjonariuszy z Archiwum X. Sprawy niewyjaśnione, te sprzed wielu lat, kiedy śledczy zabezpieczali materiał genetyczny i odciski palców, dziś właśnie trafiają do tego systemu.
To, co dwadzieścia lat temu było Matrixem, dziś jest normalnością, a z pozycji biurka można rozwiązać sprawę sprzed dwudziestu, trzydziestu, a nawet czterdziestu lat. Ta opisana dziś sprawa była priorytetem. Lada moment czyn o morderstwo byłby przedawniony, a wówczas sprawca mógłby spać spokojnie, nie martwiąc się o to, że kiedykolwiek stanie przed sądem. W dwa tysiące dwudziestym roku materiał biologiczny zabezpieczony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w Feliksowie trafił właśnie do tej bazy danych. Udało się wyizolować z niego profil D N A i można było przystąpić do przeszukiwania systemu. Wyobraźcie sobie, jakie musiało być zdziwienie śledczych, gdy na ich ekranie pojawił się wynik pasujący do ich próbki. Zaskoczeniem nie był sam fakt trafienia wyniku, ale to, że sprawca zbrodni sprzed trzydziestu lat trafił do bazy zaledwie kilka tygodni wcześniej. Waldemar C. miał wówczas sześćdziesiąt sześć lat. W dwa tysiące dwudziestym roku dopuścił się strasznego przestępstwa. W województwie lubelskim napadł, a później wykorzystał kobietę. Tym razem ofiara przeżyła i opisała napastnika. Dodając do tego zeznania świadków, szybko ustalono, że sprawcą był sześćdziesięciosześciolatek. Jako że był przestępcą seksualnym, jego profil D N A został dodany do bazy. Chwilę później na światło dzienne wyszła tajemnica, którą ukrywał od siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Warto też wyjaśnić, że w takich sytuacjach nie kończy się tylko na wytypowaniu pasującego wyniku. Później do akcji wkraczają laboratoria policyjne, które muszą niezależne od siebie potwierdzić zgodność obu próbek. Nie może być mowy o żadnym błędzie czy przekłamaniu wyniku. Gdy biegły wyda opinię i potwierdzi, że faktycznie ślad z miejsca zbrodni pasuje do profilu podejrzanego, sprawa jest niemalże rozwiązana. W tym konkretnym przypadku śledczy nie musieli trudzić się w poszukiwania. Sprawca siedział w więzieniu za inne przestępstwa. Miał do odsiadki kilka lat pozbawienia wolności, ale ciążył na nim kolejny zarzut za przestępstwo z dwa tysiące dwudziestego roku. Wieść o tym, że jest podejrzewany o zabójstwo, na pewno już sama w sobie skomplikowała mu życie. W tej sprawie otrzymał status tymczasowo aresztowanego, więc odebrano mu szereg przywilejów. Kiedyś wam wyjaśnię, skąd taka zmiana. W zeszłym roku Waldemar C. skończył sześćdziesiąt siedem lat. Tyle samo miała jego ofiara, gdy ją zamordował. Póki co podejrzany czeka na swój proces. Wszystko wskazuje na to, że do końca życia pozostanie za kratkami, choć tak naprawdę życie uratowało mu umorzenie sprawy. Być może gdyby śledczy trafili na jego trop zaraz po zbrodni, to usłyszałby wyrok śmierci, który wtedy obowiązywał, choć nie był już tak chętnie stosowany przez sądy.
Co ciekawe, to właśnie za zbrodnię w okolicy Zamościa w kwietniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku wykonano ostatni wyrok śmierci w Polsce. Wówczas powieszono mordercę kobiety i jej córki. Później do Polski przyszły transformacje ustrojowe, a na mocy moratorium wyroki śmierci zostały zawieszone. Dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku wprowadzono nowy kodeks, w którym zapisano karę dożywotniego pozbawienia wolności jako karę najsurowszą. Na tym dzisiejszy odcinek się kończy. Mam nadzieję, że sprawa Was zaciekawiła. W komentarzach pod tym filmem możecie podsyłać mi propozycje innych ciekawych i mało znanych zbrodni. Być może któraś trafi na kanał kryminalny. Na dziś już się z Wami żegnam. Jak zawsze życzę Wam spokojnego i bezpiecznego tygodnia i zapraszam na czwartkowy odcinek o godzinie piętnastej. Będzie to kolejna odsłona obozowych strażników. Odcinek bardzo mocny, który wywołał u mnie poruszenie. Serdecznie zapraszam. Do usłyszenia.